Wójt gminy Solec nad Wisłą Marek Szymczyk, witam serdecznie. Dzień dobry, panie wójcie.
Witam, witam pana, panie redaktorze, witam słuchaczy Twojego Radia Lipsko.
Panie wójcie, siedząc dzisiaj w pana gabinecie, tak sobie wyobrażam, że w niedługim czasie być może stanie się on gabinetem burmistrza miasta i gminy Solec nad Wisłą.
Znaczy, panie redaktorze, drodzy państwo, myślę, że nie najważniejsze jest to, czy będzie w Solcu wójt, czy też burmistrz. Oczywiście chciałbym, aby w Solcu był burmistrz i aby Solec stał się miastem. Natomiast po prostu patrząc na sytuację, na historię Solca nad Wisłą, można powiedzieć, że ta miejscowość zasługuje na to, aby być postrzegana jako miasto.
I tu pozwoli pan, że wejdę w słowo. Miasto Kazimierzowskie, królewskie miasto Solec nad Wisłą przez wieki tak istniało i było dumnym miastem Królestwa Polskiego. Natomiast no, ukaz carski sprawił, że zostało zdegradowane do roli osady i tak to już pozostało. Jednak w świadomości mieszkańców, gdy rozmawia się z mieszkańcami Solca, z takimi solczanami z prawdziwego zdarzenia, czyli z krwi i kości, oni gdzieś tam we wnętrzu czują, że są mieszkańcami królewskiego miasta Solca.
Tak, rzeczywiście. Takim najlepszym przykładem myślę, że jest to, że jeżeli mieszkańcy Solca nad Wisłą idą w kierunku rynku, udają się w kierunku rynku, to nie mówią, że idą do rynku, tylko idą do miasta. I to jest taki przykład. Niektórzy oczywiście patrzą na to z ironią. Ja natomiast, tak jak wspomniałem na początku, uważam, że ta historia, ta tradycja Solca nad Wisłą, o której za chwilę kilka najważniejszych faktów postaram się Państwu przekazać, zasługuje na miano miasta. A chciałbym tu podkreślić, że w ostatnim czasie właśnie z osad czy też z miejscowości wiele ośrodków stało się miastami. Choćby od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku na mapie Polski pojawiło się dziesięć nowych miast, w tym wiele w województwie świętokrzyskim, chociażby Nowy Korczyn, Oleśnica, Opatowiec czy też Pacanów, Nowa Słupia. Proszę Państwa, Solec, jak już wspomniałem wcześniej, ma bardzo, bardzo bogatą historię. Leżał obok dogodnej przeprawy wiślanej i znany był już w początkach państwa polskiego. Po raz pierwszy wzmiankowany w tysiąc sto trzydziestym szóstym roku, już wówczas funkcjonował tu gród obronny. Kilka faktów, tak jak Państwu wspomniałem na początku. Miasto lokowano na tak zwanym surowym korzeniu. Władysław Jagiełło, przebywając w Solcu w tysiąc czterysta siedemnastym roku, nadał miastu bardzo rozległe przywileje. I kolejna wzmianka, czy też ważna data, czy okres, to jest szesnasty wiek. Znaczenie Solca rosło wraz z rozwojem gospodarczym całego kraju. Zwiększyło się znaczenie spływu rzecznego i przeprawy przez Wisłę.
Solec płacił jedną z największych sum podatków w województwie sandomierskim, co świadczy o wielkości tego miasta. Miasto posiadało między innymi przywilej cotygodniowych targów, organizowało pięć jarmarków rocznie. To były dosyć rozległe przywileje. Pierwsza połowa siedemnastego wieku to czas największego rozkwitu miasta. Hojne przywileje królewskie przekładały się na bogactwo, bogactwo miasta. Chociażby miasto posiadało do dyspozycji rozległe lasy z barciami w Wólce Soleckiej. Do miast przylegało kilka przedmieści, dodatkowo kępy wiślane oraz jeziora. W siedemnastym wieku powstał również klasztor ojców reformatów. No niemniej jednak dzieje historii, losy tego Solca, jak myślę, że wielu, wielu miejscowości w tym okresie również borykało się z najazdami obcych wojsk i to najazd wojsk szwedzkich w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt piąty do tysiąc sześćset pięćdziesiąt siódmego spowodował ogromne zniszczenie tego bogatego wtedy miasta. W kilka lat po potopie szwedzkim w mieście zamieszkanych było tylko czterdzieści domostw. Proszę Państwa, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, dla przykładu podam Państwu, miasto liczyło trzysta dziewiętnaście domów i dwa tysiące dwieście trzynastu mieszkańców sam Solec nad Wisłą. Tak jak już Pan wspomniał, odebranie praw miejskich stało się faktem po ukazie carskim, który to czytamy. Wydano ukaz carski, według którego polecono Komitetowi do Spraw Królestwa Polskiego, aby miasta, które z powodu nieznacznej liczby mieszkańców, małego rozwoju, niedostatecznych dochodów nie mają w rzeczywistości znaczenia miast, przemianować w osady miejskie i zastosować wobec nich ukaz z dnia dziewiętnastego lutego tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku. Na mocy decyzji Komitetu Urządzającego Królestwa Polskiego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku Solec stracił prawa miejskie, jednak zyskał status osady miejskie. Zachował dawne przywileje, na przykład do organizowania targów i jarmarków, z których zyski zasilały kasę osady. Proszę Państwa, to krótki rys historyczny, oczywiście ta historia współczesna. Dla przykładu ja Państwu przybliżę dane statystyczne, spis ludności z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, kiedy w samej gminie Solec zamieszkiwało siedem tysięcy dwieście dwanaście mieszkańców. Po tym okresie, po okresie prosperity, tak jak wspomniałem wcześniej, czy też rozwoju Solca, po odebraniu praw miejskich, Solec nie powrócił już do dawnej świetności, jednak podpowiedzi, sugestie mieszkańców, czy chęć mieszkańców, aby Solec nad Wisłą znów stał się miastem, skłoniły nas, skłoniły mnie, skłoniły Radę Gminy Solec nad Wisłą, która, powiem Państwu, jednogłośnie zdecydowała o podjęciu uchwały intencyjnej, aby rozpocząć procedurę przywrócenia czy też nadania praw miejskich.
No właśnie sama procedura, uchwała Rady Gminy o wszczęciu procedury i starań o odzyskanie praw miejskich powinna zapewne ucieszyć mieszkańców, bo oprócz prestiżu, że żyjemy w królewskim mieście, ta tradycja jednak, ja cały czas będę powtarzał, że ona jest zakorzeniona wśród Solczan, to jeszcze dochodzi wiele innych spraw ułatwiających między innymi pozyskiwanie i funduszy. Gminy miejsko-wiejskie mają troszeczkę inny sposób pozyskiwania środków zewnętrznych niż gminy wiejskie. Także wydaje mi się, że obawy co do tego, że gmina Solec straci na tym, gdy Solec uzyska prawa miejskie, a z takimi głosami, gdy spojrzymy na forum Echa Dnia, możemy się spotkać. No cóż, sceptycy zawsze będą sceptykami, ale mnie osobiście wydaje się, że jednak trzymam kciuki za to, żeby Solec odzyskał prawa miejskie, bo jest to rzeczywiście królewska metropolia i na to zasługuje.
Tak, proszę Państwa, jak wszystkie zmiany budzą pewne obawy, prawda? Mamy już to gdzieś zakorzenione, że jeżeli jest coś nowego, to rodzi się pytanie, a dlaczego, a jakie jest tym drugie dno, czy nie stracimy na tym, co się z tym wiąże i co może być negatywnego w tym, że ktoś chce zmian. Proszę Państwa, ja będąc świadomy tego, że jestem tu wybrany przez mieszkańców, aby pełnić funkcję wójta gminy Solec nad Wisłą, zapewniam, że chyba żaden samorządowiec ani żadna osoba, która podejmowałaby decyzję, robiłaby coś wbrew mieszkańcom, czy aby mieszkańcom w jakiś sposób zaszkodzić. Te obawy, o których Pan wspomniał, rzeczywiście gdzieś przelane na zacytowane przez Pana źródło, o którym wolałbym się nie wypowiadać, jak najbardziej są, ponieważ mieszkańcy przychodzą do nas z pytaniami. Główne i najczęstsze wątpliwości, jakie są w przypadku nadania czy, czy odzyskania praw miejskich, no oczywiście pytania o podatki, czy wzrosną podatki. Drodzy Państwo, myślę, że wszystkim jest wiadomo, że podatki ustala Rada Gminy, oczywiście na wniosek wójta, ale nie ma to wpływu na to, czy jest to miasto, czy jest to gmina wiejska, bo znam miasta, które mają dużo niższe podatki niż gminy wiejskie. Znam również miasta, które mają wyższe podatki niż gminy wiejskie, ale są to inne okoliczności niż to, jaką nazwę nosi gmina, czy jest to gmina miejska, miejsko-wiejska, czy też gmina wiejska. Oczywiście nie bez znaczenia jest tu też środowisko, w jakim funkcjonujemy. Mówię o Solcu nad Wisłą i gminie Solec nad Wisłą, od lat słynące z ośrodków dydaktycznych, ze szkół, prawda? Więc pytania nauczycieli czy pracowników oświaty, czy stracą tak zwany dodatek wiejski. No i oczywiście nie stracą dodatku wiejskiego, ponieważ zgodnie z artykułem pięćdziesiąt cztery ustawy Karty Nauczyciela z osiemdziesiątego drugiego roku dodatek wiejski należy się nauczycielowi zatrudnionemu na terenie wiejskim oraz w mieście liczącym do pięciu tysięcy mieszkańców. Mówimy o samej miejscowości, w której znajduje się szkoła. No dla przykładu podam, że na dzień dzisiejszy Solec liczy na stałe zameldowanych około osiemset czterdziestu mieszkańców, więc nie ma mowy o utraceniu przez nauczycieli tak zwanego dodatku wiejskiego. Inne pytania czy wątpliwości, które się rodzą, to czy nie zmienią się zasady ustalenia subwencji oświatowej, czy nie zmienią się zasady ustalania stypendiów i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, poza nazwą i poza, myślę, że prestiżem, jeżeli będziemy jako gmina miejsko-wiejska, ja nie widzę tu żadnych minusów, natomiast jest sporo zalet, ponieważ powrót do tradycji, do historii, aktywizacja gospodarcza, ułatwienie w ustalaniu warunków zabudowy, dostęp do środków z Funduszu Europejskiego zarówno dla miast, nie tracimy również dla obszarów wiejskich do pięciu tysięcy mieszkańców. Większe możliwości o starania się o środki przewidziane na działania rewitalizacyjne, wzrost rangi, wzrost atrakcyjności turystycznej Solca nad Wisłą, gdzie oczywiście nie jest to bez znaczenia.
Panie wójcie, rozpoczęły się konsultacje w sprawie odzyskania praw miejskich, w sprawie tej inicjatywy, która została podjęta przez Radę Gminy, przez Pana. I proszę mi powiedzieć, jakie są te pierwsze odczucia osób, które przychodzą dopytywać, czy jest duże zainteresowanie wśród mieszkańców?
Jeżeli chodzi o konsultacje społeczne, seria tych konsultacji rozpoczęliśmy w poprzednim tygodniu. Zaczęliśmy oczywiście od, od siedziby gminy, mówimy o samym Solcu nad Wisłą. Grupa mieszkańców, która była na tym spotkaniu, było wiele pytań, wiele wątpliwości. Powtórzyły się te pytania i obawy, o których mówiłem przed chwilą. Natomiast jeżeli chodzi o samo określenie się, czy mieszkańcy Solca nad Wisłą chcą, aby przywrócić, czy poprzeć nasze starania o nadanie praw miejskich, w zdecydowanej większości wypowiadają się na tak. Są kolejne spotkania. No, ostatnio w poniedziałek mieliśmy w miejscowości Boiska bardzo, bardzo nieliczna i niska frekwencja na tym spotkaniu. W następnych dniach, siódmego listopada, Niepubliczna Szkoła Podstawowa w Przedmieściu dla sołectw Dziurków, Przedmieście Bliższe, Przedmieście Dalsze. dwunastego listopada Sadkowice, Kępa Piotrowińska, Sadkowice Kolonia i tak dalej, i tak dalej, o czym informujemy zarówno poprzez sołtysów, jak i stronę internetową, jak i bezpośrednio w Urzędzie Gminy w Solcu nad Wisłą.
A jeżeli taka informacja jest na stronie internetowej, to oczywiście w naszym serwisie informacyjnym również pojawia się, także słuchacze mają okazję dowiedzieć się o terminie takiego spotkania i o jego tematyce. Panie wójcie, no cóż, dla mnie jest rzeczą naturalną, że Solec stara się o przywrócenie tych praw miejskich, bo na to zasługuje, podniesie się ranga miejscowości, a to również może mieć i wpływ na rozwój turystyki, a przecież położenie Solca na przepięknej skarpie wiślanej, w najpiękniejszym odcinku Wisły, która jest królową polskich rzek, no, jest szansą na to, żeby Solec właśnie się rozwijał jako turystyczna miejscowość, czysta od zanieczyszczeń przemysłowych, pozbawiona tych zanieczyszczeń przemysłowych, gmina turystyczno-rolnicza, o tak nazwijmy to, miasto i gmina Solec nad Wisłą, turystyczno-rolniczy region. Zaprasza.
Tak, mogło być to następne z haseł, które przyciągnęłaby rzeszę turystów i gości do Solca. Ja, proszę Państwa, tylko otóż nie jest to, że my staramy się o, o prawa miejskie, to oczywiście sprawdziliśmy, jakie mamy szanse i czy spełniamy kryteria, które są niezbędne do tego, aby miejscowość stała się miastem. I tak, co sprzyja temu, aby pretendować do nadania praw miejskich. Spełniamy takie kryteria jak wielowiekowa, bogata historia Solca nad Wisłą. Wspomniałem tu o niej oczywiście, ona jest bardzo, bardzo bogata. Układ urbanistyczny, zwarta zabudowa typu miejskiego, jednoznacznie ukształtowane centrum rynku i zabytki wokół tego centrum rynku. Oczywiście jest ten rynek, są zabytki, mamy kościoły i mamy miejsca, które są skupione wokół rynku. Infrastruktura miejska jak ulice, chodniki, most na rzece Wiśle łączący województwo mazowieckie z województwem lubelskim, wodociąg, kanalizacja w części Solca. Funkcjonowanie instytucji o charakterze miastotwórczym i ponadlokalnym. Gminna Biblioteka Publiczna, Gminny Ośrodek Kultury, między innymi Kino za Rogiem w tymże ośrodku. Dobrze rozwinięta sfera usług publicznych, przedszkole, szkoła podstawowa, szkoła ponadgimnazjalna, otwarte strefy aktywności, boisko sportowe, ośrodek zdrowia, cykliczne imprezy kulturowe. Proszę Państwa, kilka słów, jak będzie się odbywać następne kroki, prawda? Tak jak wspomniałem Państwu, podjęta uchwała intencyjna przez Radę Gminy W tej chwili do dwudziestego pierwszego listopada trwają konsultacje społeczne wśród mieszkańców całej gminy Solec nad Wisłą. Czy jesteś za nadaniem czy przywróceniem praw miejskich, czy jesteś przeciw przywróceniu praw miejskich. Po czym nastąpi zsumowanie głosów te, tychże konsultacji. Oczywiście nie jest to kwestia wiążąca dla organu, który będzie opiniował, czy też wyda decyzję o przywróceniu, czy też nie przywróceniu praw miejskich, ale zależy nam, proszę Państwa, bardzo nam zależy na tym, aby jak największa liczba mieszkańców uczestniczyła w tych konsultacjach, no i oczywiście, aby te głosy były na tak. Po podsumowaniu tychże głosów z konsultacji społecznych, no my zdecydujemy o następnych krokach, ponieważ, no tak jak wspomniałem na początku, nie jest intencją ani moją, ani Rady Gminy, nie jest intencją to, aby robić coś wbrew mieszkańcom. Jeżeli zdecydowana część mieszkańców powie się za nie lub ta frekwencja będzie bardzo, bardzo niska, to będziemy się mocno zastanawiać nad tym, czy wszcząć dalsze kroki. Natomiast ja jestem dobrej myśli, prawda, bo tylko jeżeli o czymś marzymy i coś sobie zaplanujemy, prawda, aby było to z korzyścią dla mieszkańców, to byłby to kolejny krok, kolejne przedsięwzięcie, które mam nadzieję będzie zapisane na kartach historii Solca nad Wisłą i całej gminy Solec nad Wisłą.
I kończąc może ten temat, skwitujmy go jednym zdaniem, takim krótkim, ale wiele mówiącym. Waga konsultacji społecznych jest wielka, a więc szanowni mieszkańcy Solca nad Wisłą i całej gminy, nic o was bez was. Te konsultacje są dla was. Gmina robi wszystko, by podnieść prestiż samego Solca i całej gminy i trzymamy za to kciuki.
Rzeczywiście zależy nam na jak największej liczbie mieszkańców, którzy będą uczestniczyć w konsultacjach społecznych. Ja tylko dodam, że te głosy można oddawać podczas spotkań, które odbywają się w poszczególnych miejscowościach, jak również u sołtysów w sołectwach, jak również w siedzibie Urzędu Gminy Solec nad Wisłą, w Urzędzie Stanu Cywilnego u pani Roxany Dąbrowskiej-Czerwonka, której bardzo, bardzo chciałbym podziękować za pilotowanie tego projektu i za czuwanie nad tym, aby był pozytywny odbiór zarówno spotkań, jak i również konsultacji społecznych.
A jeszcze dodajmy, że broszurka mówiąca o Solcu i o haśle Staramy się o przywrócenie praw miejskich dostępna jest również na stronie internetowej gminy. Panie wójcie, pozwoli pan, że korzystając z okazji, że jesteśmy w Solcu, rozmawiamy o historii Solca i o jego staraniach o odzyskanie praw miejskich, to główny temat naszej rozmowy, no ale nie byłbym sobą, jakbym nie zapytał, panie wójcie, a co nowego w gminie?
Jak zwykle przy okazji wszelkich spotkań z Panem wiem, że duża rzesza słuchaczy nie tylko z gminy Solec, ale z całego Powiśla czeka rano na aż ta siódma na zegarze wybije i kiedy będziemy mogli słuchać Twojego Radia Lipsko. Przy każdej okazji staramy się mówić, co dzieje się. Myślę, że od ostatniego spotkania, które było, te zamierzenia czy też te inwestycje, o których rozmawialiśmy, albo już zostały zrealizowane. Mówię o programie Mazowiecki Instrument Aktywności Sołectw. Mówię oczywiście o wymianie stolarki okiennej dofinansowanej z Urzędu Marszałkowskiego w budynku ratusza, w budynku siedziby gminy Solec nad Wisłą, ale takim przedsięwzięciem i takim projektem, w które są zainwestowane największe środki, środki zewnętrzne, środki pochodzące z Urzędu Marszałkowskiego, to są odnawialne źródła energii, na które już został rozpisany przetarg, rozstrzygnięcie dwudziestego pierwszego listopada. Ci mieszkańcy, którzy zadeklarowali chęć posiadania czy też paneli fotowoltaicznych, czy też pomp ciepła, czy solarów do ogrzewania ciepłej wody. Ten projekt pojawił się w dwa tysiące siedemnastym roku. Niektórzy sceptycy uważali, że pewnie nic z tego nie będzie. No stał się już w tej chwili faktem, bo od podpisania umowy, która była w okresie wiosennym, przyszedł czas już na realizację, czyli na ogłoszenie przetargu, wyłonienie wykonawców, czas na montaż wspomnianych odnawialnych źródeł energii już na domach czy na posesjach mieszkańców to jest do października dwa tysiące dwudziestego roku. No i to, o czym mówimy, czy też staramy się docierać do mieszkańców na przyszły rok, na dwa tysiące dwudziesty, budowa boisk wielofunkcyjnych przy dwóch szkołach na terenie gminy Solec nad Wisłą. Mówię oczywiście o Solcu i Pawłowicach. Budowa dofinansowana w pięćdziesięciu procentach ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki.
I dodajmy tylko, że jest to jedna z nielicznych budów dofinansowanych przez ministerstwo i to właśnie Solec nad Wisłą znalazł się wśród tych, którzy otrzymali te środki. Panie wójcie, trzymamy kciuki za tę realizację. Niedługo uchwalany zostanie budżet. Oczywiście teraz trwają te pierwsze przymiarki, pierwsze konsultacje, pierwsze rozmowy. Każdy radny chce coś wydrzeć dla swojego rejonu. Pan musi te wszystkie zgłoszenia, to wszystko razem ze skarbniczką przeanalizować, by wypracować taki budżet, który no, nie zadowoli na pewno wszystkich, ale będzie wyrażeniem tego, by gmina Solec w dalszym ciągu się rozwijała. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję panu serdecznie. Rzeczywiście trwają prace nad projektem i, i nie jest żadną tajemnicą, że chyba wszystkie samorządy, planując budżet na dwa tysiące dwudziesty rok, borykają się z problemami, ale no nikt nie mówił, że, że będzie łatwo.
I z roku na rok nowe wyzwania. Ja jestem optymistą i myślę, że tak jak Pan wspomniał, wszystkich mieszkańców nie jesteśmy w stanie zadowolić, ale robimy wspólnie z Radą Gminy i z pracownikami Urzędu Gminy Solec nad Wisłą wszystko, aby w jakiś sposób zaspokoić te potrzeby mieszkańców. Krótko mówiąc, aby żyło nam się lepiej. Wszystkim.
A o samym budżecie będziemy rozmawiali po jego uchwaleniu. Dziękuję serdecznie. Marek Szymczyk, wójt gminy Solec nad Wisłą, być może w niedalekiej przyszłości burmistrz miasta i gminy Solec nad Wisłą. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Pana, pozdrawiam słuchaczy Twojego Radia Lipsko.